Cześć Łukasz. Witam. Weź tak bardziej do mikrofonu, żeby tak usłyszeli. Słabo. No, no, może zacząć jeszcze. Marek, jesteś ogromnym gościem. Powiedz, ile lat trenujesz, ile, ile masz lat. Czy to taka twoja genetyka, czy byłeś szczupły, jak zaczynałeś, bo masz potężne rozmiary, wręcz yy, monstrualne. Na takim, wiesz, yy, nie, poza zawodniczym poziomem wręcz.
Kilka słów o sobie, tak?
Tak.
Więc tak. Mój ojciec był bardzo silny, a ja byłem zawsze słaby i chudy. Jak zaczynałem trenować, miałem piętnaście lat, miałem metr osiemdziesiąt siedem wzrostu, czyli tyle co teraz, bo ja nie rosnę od piętnastego roku życia.
To już i tak byłeś spory.
No i ważyłem sześćdziesiąt pięć kilo w zimę w kurtce i, i, i w butach, i w ciuchach.
O.
No. Później po trzech miesiącach treningu ważyłem dziewięćdziesiąt kilo i miałem już pięćdziesiąt w łapie.
Po trzech miesiącach.
Tak. Tylko do tej pory nie mogę patrzeć na twaróg i na kiełbasę. A wiesz, nigdy nie, nie wiedziałem co jeść. Zawsze ja jadłem codziennie dwadzieścia cztery jajka, kilogram twarogu, wszystko.
Całe?
I kilogram kiełbasy. I takie tam rzeczy. Czy później, wiesz, byłem, stałem się alkoholikiem i tak piłem. A trenowałem zawsze w domu.
Mhm.
Jakimiś tam kołami zamachowymi, osiami, podnosiłem rozrzutnik, koślarki rotacyjne.
Czyli takie twoje intuicyjne ćwiczenie, tak?
Tak, tak, no wtedy nie było. To ja mam czterdzieści prawie dwa lata, miałem piętnaście lat, to wtedy nie było nawet żadnej gazety. Nikt nic nie wiedział, nic nie wiedziałem o tym, miałem cały czas jakieś biegunki, bo jadłem za dużo tłuszczów i białka, za mało węglowodanów, bo wtedy to było tylko taka te przekonanie, że, że tylko białko się liczy. Nie? Tak jak mówię, nie wiedziałem jak trenować, bo cały czas wydawało mi się, że to trzeba jak największe ciężary dźwigać i, i zawsze dochodziłem do, do tem, tak jak mówię, łapy mi rosły, no to później pamiętam, tam ważyłem z dziewięćdziesiąt jakieś trzy kilo, a miałem pięćdziesiąt trzy w łapie. Teraz to wiem, że wyglądałem jak, jak kaleka, nie? No bo klaty nic, barków prawie nic, tylko, tylko same łapy. No. Ten później tam przytyłem do jakichś stu dziesięciu, nie pamiętam.
Ale miałeś tak, że na przykład trenowałeś codziennie, czy jak sobie kiedy chciałeś, czy jakiś Mieliśmy system?
Znaczy, ja musiałem dużo pracować, nie?
Jak? Mhm.
Ja jestem z gospodarki. Mój ojciec miał wypadek, był niewidomy, jestem najstarszy, trzy młodsze siostry.
Panowie, ciszej proszę.
Trzy młodsze siostry, matka. Także matka po mnie do szkoły, do podstawówki przy, przyjeżdżała od razu w ciągnik i, i do roboty. I nie zawsze miałem siłę i, i, i czas trenować.
Mhm.
A jeżeli już trenowałem, to zawsze nocami, tam gdzieś o dwudziestej drugiej, jak tam żeśmy powozili siano czy, czy coś.
Mhm.
No, no to tak było, że no, no, chciałem być cały czas większy i silniejszy. Się zawziąłem na treningu, później tak jakoś tam trenowałem. Kiedyś przyjechałem do, bo ja miałem te ciężary żadne niepoważone, takie nie, nie ten, to, to zawsze tam tak na oko wszystko. No i pamiętam, kiedyś tu przyjechałem do Ostrołęki, ważyłem chyba ze sto piętnaście kilo wtedy. I tu był, nigdy nie wyciskałem na klatę, nie wiedziałem ile wyciskam. Poszłem na na siłownię, to wtedy rekord Ostrołęki był dwieście pięć kilo. No to ja kazałem, żeby mi założyli sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt tak założyli mi, tak pamiętam. Myślałem, że się pomylili, mówię, tak sobie pomyślałem, to by mnie sto kilo jest cięższe, nie?
A trenowałeś coś na klatkę, czy nie?
Tak, tak, wyciskałem.
Miałeś tam jakieś swoje te...
Tak, tak.
Aha, tylko że niepoważone.
Tak mówię. No, tylko że to niepoważone i to tak plus minus, nie? No, to sto kilo, sto pięćdziesiąt, później wziąłem dwieście, dwieście dziesięć, no i dwieście dwadzieścia mi się nie udało, nie? No tak mówię, kurwa, jak ja tak bez niczego.
I to...
No to za miesiąc przyjechałem do Waldka i wycisnąłem dwieście trzydzieści, no. Tylko że później zacząłem chlać, no w sumie mój rekord to dwieście sześćdziesiąt kilo jest, ale później jak ten triceps zerwałem, to już teraz jest dwieście kilo, to jest dla mnie naprawdę ciężkie, bo przynajmniej dwadzieścia centymetrów muszę przebrać, przebrać na gryfie.
Aha. A jak zerwałeś triceps?
No, no to, tak jak mówię, dużo piłem, no i miałem strasznie silny triceps właśnie.
Aha.
Ja sto osiemdziesiąt robiłem w seriach na barki w siedzeniu, nie? I to też dzięki tricepsowi, a sto sześćdziesiąt robiłem francuskie, tylko musiał mi ktoś na kolana siadać, bo mnie podnosiło do, do góry nogi, nie? I ten, no i robiłem sto sześćdziesiąt, miesiąc chlałem, po miesiącu znów chciałem od razu to, to nadgonić, nie? I znów założyłem sto sześćdziesiąt.
Mhm.
Przy którymś ruchu czułem, jakby mi tak lewą rękę miałem półtora centymetra grubszą i silniejszą.
I trachu.
Biceps do tej pory mam dużo silniejszy. A zawsze, chociaż jestem praworęczny, ale zawsze na lewą rękę robiłem i zawsze lewą miałem półtora centymetra grubszą.
Mhm.
No i od tamtej pory to już jest ponad dziesięć lat, to tak już.
Mhm.
To nadgarstek, tu kolana po wypadkach. Teraz tyle lat właśnie nie trenowałem nóg, a, a teraz nie wiem, z rok zacząłem trenować nogi i teraz właśnie nogi mi idzie bardzo silnie, tylko że na nogi mi masa nie chce rosnąć. <laughs> Widocznie coś źle robię.
No dobra, ile ważyłeś najwięcej?
Najwięcej, ale tylko przez taki krótki okres. W tamtym roku sto czterdzieści sześć, a tak sto czterdzieści trzy to tak, tak w tamtym roku była stała moja waga.
Mm.
Tylko że byłem, no byłem gruby, no.
Mhm. I mówisz dwieście sześćdziesiąt na klatę. No to poważne, poważne ciężary. Dobra. Coś na kursie, coś tak załapałeś, czy to wszystko już ci było?
Tak, no na przykład dzisiaj barki robiłem, tak jak ty mówiłeś, nie, nie zacząłem od wyciskania, tylko od tyłów, później boki i dopiero później wciskanie, no i tak mi, że do tej pory mnie jeszcze boli.
Mhm. Czyli...
Nie no, dużo można mądrych rzeczy się dowiedzieć, tak jak mówię, ja, ja zawsze tak trenowałem albo w tym domu, albo, albo później tam po tych siłowniach, no to tak głupio mi było podejść i kogoś zapytać, albo nie bardzo ktoś chciał coś powiedzieć i ten, i, i ja to, no, kiedyś kupowałem te, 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 te gazety, te fitness czy coś, ale tłumaczenie angielskie to tam czasami takie głupoty wychodziły, że, że tam, pamiętam kiedyś przeczytałem, jak przetłumaczyli i ja to sobie obliczyłem, to ja powinienem ze dwadzieścia litrów wody pić, kurwa, po treningu, jakieś tam przeliczenia, jakieś dziwnie ktoś to przetłumaczył, tak.
Mhm.
I to mnie zraziło do tego. A, a takie właśnie kursy jak tutaj, nie, że ktoś, kto naprawdę wie i coś i to przekazuje, no to to jest właśnie bardzo dobre, no bo człowiek widzi i, i tak jak mówię, nie ze wszystkimi rzeczami na początku się zgadzałem, no bo tak jak mówię, ja tam całe życie ciężko jest zmienić przyzwyczajenia i ten, nie, na siłę i na ten. Ale zobaczyłem, że to małym ciężarkiem można tak się jebać, że, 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 że to wszystko dużo bardziej boli niż tym dużym, nie?
Mhm. No to dobra, to korzystaj z, z naszych rad i powodzenia. Miło było Cię poznać.
Bardzo. Mnie również.
Okej.